Cześć, siemanko, jestem Mateo i dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars. Mam taką <laughs> fajną mm, mowę, czy tam sprawę. Zawsze będą o czternastej filmiki na moim kanale. A ja dzisiaj chciałem sobie zrobić nie wychodzę z gry i nie wiem jaką postacią. Będę robił nie wychodzę z gry Rufsem. Nie, Edgardem. O. Nie wychodzę z gry Edgardem. Albo nie, Rufsem, Rufsem, no. Rufsem nie będę wychodził z gry. Taki dzisiaj filmik. Mm. Może na tą mapę. Okay, na zadym będę robił nie wychodzę z gry, gierki. No, no i będziemy grać. Nie wychodzimy z giery. Może sobie potem może zrobimy sobie jakąś misję. Jedną misję się by przydało zrobić. Jedną jakąś. Jak będzie blisko gola, to ja ten dam odcinek dalej. Okej. To my lecimy dalej. Czy ty... Lecimy tam i tak robimy. Okej. No i chyba gol. Okej. Okay. G G. Easy, G G. Okej. To lecimy. No może pogramy sobie na duo z nim. Okej. Poczekamy jak wyjdą, okej? To za chwilę będę. Okej. To my lecimy dalej. Co to za mapa? Jezu, co to za mapa? Lecimy. Nie. No, dawajcie, lecimy. Dalej. Będą regularnie filmiki. czternasta zawsze.
Let's settle this beef. I smell a rat.
Niech weźmie na tą mapę może... Nie. Nie. To nie, bo ja mam misję, widzicie? Okej, dawajcie. Szybko. Okej, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej, dawaj. Okej, opuszczam drużynę. Lecimy sobie sami. Okej, lecimy. Teraz robimy, nie wychodzimy. Dawajcie. Okej. Edgar, a kurde, może być trochę ciężko. Powinno być łatwo, ale no. Zależy. Co ten Leon myśli? Nigdy się nie marzył Mortis, Leon, albo, albo Sandy, Amber, nigdy się nie nie chciałem. Szybko. Ojej. To jest wojenka. Wojna już nie jest pierwszą klasą. pięćdziesiąt procent. Okej. Lecimy pokonać. A w tym czasie zostawcie subika. Zostawcie szybciej niż to spadnie. Myślę, że zostawiliście łapeczkę i dzwoneczek. Niech ten ta łapeczka tam się za, ten, niech subiczek zamieni się w szary. A jak nie jesteście zalogowani, to się zalogujcie. Taka, taka coś. I wpadajcie na kanał Kubiszczał kropka p l. On ma tam parę filmików. Też brały różne filmiki. Też robi takie różne rzeczy. On nagrywa regularnie. A niedawno i tak kanał założył. To tak. No. Tyle takich wiadomości. Lecimy do bitwy. Nie jest łatwo z nimi. Dobry skład mają. Ale mam lagi.
Ale idioci, ale idioci. To jednego jest. Okej, miałem tyle samo H P cały czas. Nie wiem, co by się udało. Nie no. Ja pierdzielę. A tu robi się taki opening. O, tu, o, tu będzie taki opening do od tutaj, dotąd, do tego. Będziemy otwierać sobie. Powiedzcie, do którego wydarzenia doszliście, bo ja, no widzicie jak to. Do jednego. Na trzecim już byli spoceni. Tutaj już nie było szans. Tu już było trudno. Ale misja jest. I wezmę na tą mapę może Bibi. Ulepszę sobie tylko ją. Mam dwie misje. To zrobimy sobie, co? Na tym wydarzeniu. O nie, to taka mapa. To nie wiem, czy to na Bibi. Myślałem, że to taka inna. To jest ta mapa, co przegraliśmy.
Can't touch this. You made a big mistake.
Bierzemy. O nie. Bibi, bye bye. Ale dobra, Bibi. Okej, to chyba G G. Easy, easy.
Home run!
Patrzcie. Do takiego. Początku. Początku. Co oni mogą zwyciężyć? Nie, jeszcze oni wygrają.
No nie no, tak nie będzie. O nie, o nie no, my jeszcze to przegramy. Jeszcze to przegramy. Ej, nie no. Nie będzie. Okej. To chyba easy. Gierka była taka ekscytująca trochę. Trzymała na emocjach, czy się przegra, czy nie. Ale może wejdźmy, wejdźmy. Okej. To jak obiecałem, że nie będziemy wychodzić, to teraz od teraz. Przepraszam, zapomniałem. Okej, od teraz może z pięć rund nie będziemy wychodzić, zrobimy misję. Jeszcze pięć rund, tak sobie zagramy. To niedługo filmik z Jurassic World. Będę eventy robił może, jak będą. Tylko on Kartkę zrobią. Kartkę są. On, on się stoi. To nie. Dobrze ci tak. Baby bye bye.
Mister Bat wants to play.
Idziemy tu. Bibi bye bye mówi nam, a nie. To ja zginąłem oczywiście.
Somebody order a knuckle sandwich?
Sandwich. Żuk ma większą liczbę wyjazd. O nie, nie, nie. Wróg chyba wam nie będę przeklinał. Przejął. Widzicie, to jest takie gówno właśnie, bo ta głupia Emz każdego obiła tyle, każdego zlikwidowała. Trzymajcie się swoich dróg. Na przykład El Primo, no zobaczcie. Ja tak nie umiem wygrywać. Oni sobie wchodzą na luziaczku. Jakby ich zobaczył, jakich pupilków.
Jeszcze głupia bęb, ta guma z buzi to jest takie coś. A na filmikach to, że każdego zawsze coś trafia.
Somebody order a knuckle sandwich.
To tak jest.
You made a big
A zostawcie mnie.
mistake.
Po.
Smack attack! Sayonara!
No, chodźcie tu. No nie no. Okej, przepraszam, nie będziemy dzisiaj robić gotowość. Widzicie? Weź to. Stąd. Widzicie, nie, będę, nie chcę mi się naprawdę przeklinać. I nie chcecie, nie chcecie tego czuć, jak to wnerwia. Macie tak, że nie wiem, przegrywacie i się wkurzacie. To właśnie to mam teraz. Okej. Okay. To nie wiem. Zagrajmy Rufsem. Widzicie, no. Jeszcze jest jedna bitwa, bo... Widzicie, przepraszam, no. To nie będziemy robić gotowości, no bo widzicie, no. Wypadł, bro. Wypadł! Wypadł. Siedzi tu.
I to chyba będzie wygrana. To może będzie wygrana. Nie. Nie no, to wygrana. Powinno to być wygrana. Okej, dobrze, okej. Okej. Co dostałem? No, jeszcze zróbmy do Megaboxa jakąś misję. Zróbmy tę misję, okej? Zgódźmy się. Ja sobie zrobię połowę, żeby już była jed- tylko jedna do wygrania i się za chwilę widzimy. Okej. Jestem dalej. To jest ostatnia bitwa. Trochę się wnerwiłem, parę razy przegrałem. No a to jest ostatnia bitwa. I będziemy mieli Megaboxa, ale to oczywiście na open, bo będę miał jeden. Ostatni to nie wiem, czy nawet do końca uzbieram, no ale będzie do końca na pewno. Nie, nie. Edgar na blisko to taka postać już ma nie do pokonania. Dostawcy mojego serca. Wiem, tyle razy grałem. Okay, to, to chyba nawet wygrana może być. Okay. Easy, to chyba wygrana nawet. Powiem. Są nie widać tylko. Okej, easy. Okej, porucznik Ruffs. A na tym akcencie... A.
Albo nie, zagrajmy jeszcze jedną. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną, jeszcze jedną. Jezu. Może jeszcze jedną. Chciałem już to zakończyć, ale zrobię też jeszcze misję. Bo misję polecam zawsze robić. Mocno na blisko to trwa zjawa. Szybko znika, jest, znika, znika, jest, znika, jest, znika, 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 znika. Ty, ty go zabijesz w końcu. Jesteś najlepszy. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Ja oczywiście będę damage tylko sobie tu robił jakiś. Ten i damage. Tutaj. Wiadomo ile damage. No co jest? O nie. Jest. O jest, nie. Ile to trzeba tu robić? Tych obrażeń. To. Tak. To. Zrobimy tak. Hmm. Jeszcze tak będę grał, że jeszcze nie zrobię damage'a. No i nie widziałem jej.
Może będzie. Może. Mm. Okej. Okay. Wyjdę sobie. Nie, nie nie. Niech sobie tam biorą, bo ja bym chciał jeszcze damage zrobić. Czy to będzie damage zrobiony? Jak tak, to kończymy. Jest, okej. To my mamy już dwadzieścia sześć pucharków. My mamy, o, tu już megabox jest. A my, a my kończymy na dzisiaj. Wpadajcie do klubu od Mamo. Ten klub od Mamo. Zostawiajcie subika, łapeczkę. A ja się z wami na dzisiaj żegnam. Pa, pa.